Szanowni Państwo, Krajowa Konwencja Wyborcza to wielkie wydarzenie w Polskim Stronnictwie Ludowym, poprzedzona konwencjami w okręgach, następnie w województwach. Dziś w części roboczej zatwierdziła kandydatów we wszystkich 41 okręgach wyborczych, również kandydatów na senatorów. Przyjęła stosowne odpowiednie dokumenty, w tym deklarację polityczną. Również zaprezentowaliśmy pierwsze jedynki z wszystkich okręgów i w jakiej podniosłej atmosferze się odbywała, mieliście Państwo okazję obserwować. W konferencji biorą udział czołowi działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego z prezesem Waldemarem Pawlakiem na czele, przewodniczącym Rady Jarosławem Kalinowskim, koleżanką marszałek, kolegą ministrem, kolegą przewodniczącym klubu parlamentarnego i kandydatem pierwszej próby panem Kozakiewiczem, który na pierwszym miejscu w Warszawie będzie przekonywał wyborców, a myślę, że jest to na tyle znana postać, że z łatwością mu to przyjdzie. Proszę więc o zabranie głosu kolegę prezesa, kolegę przewodniczącego i w odpowiedniej kolejności koleżeństwo, które bierze udział w konferencji, a potem, gdy będzie doskonała okazja, również do zadawania pytań. Proszę bardzo, kolego prezesie.
Szanowni Państwo, naszym przesłaniem na wybory 2011 jest zwrócenie się bezpośrednio do ludzi, bo dla nas człowiek jest najważniejszy. Stąd skupienie się na godności człowieka, na dobrej pracy dla każdego, szczególnie dla tych ludzi, którzy zdobyli wykształcenie, zdobyli wyższe wykształcenie, ale także bardzo istotne są sprawy egzystencjalne, to znaczy bezpieczeństwo żywności. Teraz w kontekście tych wydarzeń z bakterią E. coli widać było wyraźnie, jak potrzebna jest zdrowa polska żywność. To także środowisko, natura, świat, w którym żyjemy, to są te elementy, które dotyczą środowiska naturalnego, zrównoważonego rozwoju. To także sprawy związane z wrażliwością społeczną, z budowaniem prawdziwej społecznej gospodarki rynkowej i to wszystko, co składa się na gospodarkę, na bezpieczeństwo gospodarcze, energetyczne, to są dzisiaj wyzwania, które stają przed nami. Dużo się mówiło ostatnio o wysokich cenach na energię, na żywność. Dzisiaj mamy sytuację taką, że dzięki takim działaniom także w wymiarze europejskim, międzynarodowym Polska współuczestniczyła w interwencji na rynku ropy naftowej. Polska także odegrała ważną rolę poprzez ministra Sawickiego w działaniach, które dotyczyły odblokowania rynku rosyjskiego po tych wydarzeniach i po wprowadzeniu embarga na eksport warzyw. To są przykłady, które pokazują, że dzisiaj polityka jest potrzebna bardzo taka praktyczna, polityka, która dla ludzi ma pożyteczne efekty, a nie polityka nastawiona na różnego rodzaju fajerwerki. No bo mieliśmy takich gości, którzy mówili, że będzie druga Irlandia, no i popatrzcie, co tam się w tej Irlandii nawyrabiało. Inny znowu próbował nas wysyłać do Tunezji, do Egiptu, jakie tam się plagi na te kraje sprowadziły. Byli i tacy, co mówili, że będą jak Zapatero w Hiszpanii. Chyba dzisiaj nikt by w tamtą stronę nie chciał powędrować. No i to pokazuje, jak ważne jest, żebyśmy zwrócili uwagę na Polskę, zwrócili uwagę tu na nasze miejscowe sprawy i w tym kontekście my wystawiamy z PSL-u kandydatów miejscowych, także dla Polonii, także dla tych rodaków, którzy są poza granicami Polski, bo pan Władysław Kozakiewicz reprezentuje Polonię niemiecką i jest osobą, która też przeszła cały ten pełen goryczy los emigranta, bo mistrz olimpijski dzisiaj jest nauczycielem i kształci, szlifuje, znajduje talenty w Nadrenii Westfalii, szuka tych ludzi, którzy mają dużą energię i oferuje im to, co najpiękniejsze, ciekawy, atrakcyjny sport, żeby mogli z pożytkiem skorzystać z tego swojego wielkiego zaangażowania i pasji. Mamy dzisiaj też te doświadczenia europejskie i tutaj zarówno minister Marek Sawicki, jak i wcześniej Jarosław Kalinowski, chwilowo wysłany na emigrację brukselską, mieli też dobre przykłady w praktycznym działaniu, pokazywali, że można zmienić rozwiązania i propozycje europejskie, bo kiedy Jarosław Kalinowski stawiał sprawy zwiększenia dopłat dla rolnictwa, to byli tacy politycy i prezydent, i premier, którzy brali uszy po sobie i gotowi byli na byle jakich warunkach do Unii przystępować, byleby tylko się znaleźć w tym klubie. Okazało się, że w Unii można zawalczyć o swoje sprawy i dzisiaj takie działania podejmuje minister Sawicki, aby były równe dopłaty, ale także, żeby Europa mogła sprzedawać na wszystkich rynkach. Koleżanka marszałek Kierzkowska, Jolanta Fedak pokazują, jak ważna jest wrażliwość społeczna w polityce. To są te wszystkie sprawy, które sprawiają, że dzięki takim politykom, dzięki takim kobietom ta polityka ma bardziej ciepłe i serdeczne oblicze dla wszystkich. No a tu, jeśli chodzi o pogodę ducha, to kolega Żelichowski myślę, że nigdy nas nie zawodzi, także i dzisiaj na konwencji dał popis pięknych porównań i barwnych obrazów.
rysujących właśnie takie podejście z humorem do życia. Szef sztabu Eugeniusz Grzeszczak ma trochę inną rolę, on musi twardą ręką trzymać całość organizacyjnie, więc tutaj na jakieś takie miękkie i spokojne rozwiązania nie ma miejsca, ale to jest też pochodna takiej wielkopolskiej solidności, bo tutaj jego doświadczenia w działalności na Wielkopolsce, w spółdzielczości, w samorządzie wielkopolskim i w parlamencie, bo był też senatorem, dają dużą rękojmię takiej solidnej, bardzo owocnej polityki dla nas wszystkich. Myślę, że to są najlepsze rekomendacje pokazujące, że Polska ma dobrą ofertę ze strony PSL-u i bardzo ważne jest, aby Polacy też spojrzeli na politykę taką, która może być lepsza, może być pożyteczna, a nie tylko na taką, która się kończy bijatyką. Czasami już nawet nie bardzo pamiętamy, o co się tam zaczęło, a ciągle się tłuką i to rujnuje Polskę, szczególnie w takim obliczu wyzwań, które stoją w tej chwili w Europie, na świecie, kiedy okazuje się, że my nie za bardzo mamy czas i miejsce na to, żeby się tak bawić w tym grzęzawisku wzajemnych uprzedzeń, bo świat odjeżdża i świat wymaga od nas wszystkich śmiałych, odważnych, solidnych i bardzo mądrych, sprytnych działań. Dziękuję i myślę, że zapraszam do pytań.
Do pytań.
Tak, proszę bardzo.
Pierwszy były pytania, proszę bardzo.
Proszę też kierować pytania do osób, które tu dzisiaj są z nami razem. Proszę bardzo.
To może o reformę KRUS-u mówi Pan, o tej reformie, może o szczegóły tego systemu, jak miał działać.
Tak. Bardzo ważne jest wykorzystanie tych dobrych elementów związanych z KRUS-em. W KRUS-ie jest ryczałtowa składka, a więc nie trzeba się bawić w jakieś naliczanie składki, bo wiadomo, że na każdy rok jest ona jasno i konkretnie ustalona i jest podstawowa emerytura, to znaczy też nie ma tutaj za dużych komplikacji przy wyliczeniach. Dzięki temu KRUS jest dużo tańszy od tych systemów takich przepływowych jak ZUS i dzięki temu KRUS może być pewnego rodzaju wzorem dla ubezpieczeń, szczególnie dla osób, które prowadzą działalność gospodarczą, dla osób, które pracują także na samozatrudnieniu, bo tam mamy z podobnym przypadkiem do czynienia jak w przypadku osób samodzielnie prowadzących działalność gospodarczą. A więc przyjęcie tego rozwiązania jako takiej kasy ryczałtowych ubezpieczeń społecznych byłoby dobrym wyjściem także z tych sytuacji, które wynikają z wyroku Trybunału Konstytucyjnego, a równocześnie wyjściem z inicjatywą w kierunku rozwojowym, kiedy to KRUS może dla wielu ludzi być wtedy rozwiązaniem dużo prostszym niż te rozwiązania bardzo skomplikowane, oparte o ZUS i systemy emerytalne. Wówczas państwo gwarantuje emeryturę podstawową, Opartą o prostą składkę ryczałtową, bez kombinacji, bez niepotrzebnych kosztów, a równocześnie jeżeli ktoś potrzebuje większego zabezpieczenia na stare lata, no to musi się trochę zatroszczyć, to znaczy wykupić dodatkowe ubezpieczenie, zainwestować, stać się udziałowcem w własnym zakładzie pracy, wtedy może ten kapitał później spożytkować na emeryturze. Są też takie rozwiązania, które dzisiaj już są dostępne, to znaczy na przykład ten kapitałowy leasing zwrotny, czyli takie rozwiązania, które pozwalają też wykorzystać zgromadzony przez konkretnego człowieka czy rodzinę majątek po to, żeby na emeryturze lepiej sobie poukładać życie. Natomiast składki i system emerytalny opierałby się wtedy dla tych, którzy prowadzą działalność gospodarczą na bardzo prostych zasadach. Ryczałtowa składka, podstawowa emerytura, bez żadnych zbędnych obciążeń administracyjnych.
Proszę bardzo, czy są jeszcze dalsze pytania?
Jeszcze ja zapytał w nawiązaniu <clears throat> do poprzednich wyborów samorządowych. Ja wiem, że pan nienawidzi pytań, jeśli chodzi o sondaże, sondażownie i tak dalej, i tak dalej, ale wtedy sondażownie pokazywały 4-5%, PSL zdobyło ponad 16%, wtedy pan pokazał czerwoną kartkę. Teraz to będzie gest Kozakiewicza, jeśli się pomylą?
Myślę, że to bardzo dobry pomysł. Zresztą pan Władysław Kozakiewicz pokazał, jak przeskoczyć marzenia i wtedy się chyba nikt nie spodziewał w Polsce, że uda się panu zdobyć mistrzostwo olimpijskie, a publiczność aż zawyła, zagwizdała ze wzruszenia, no i spotkała się z należytym, acz sympatycznym odporem. To potem było trzeba się tłumaczyć, że ręka trochę zabolała i zdrętwiała i to było dla tej tyczki, a nie dla publiczności, ale to są właśnie takie słodkie momenty w historii, gdzie widać, jak ważna jest taka fantazja i też dążenie do sukcesu. W moim przekonaniu bardzo ważne jest, jeżeli PSL będzie miało wynik podobny jak w wyborach samorządowych, wtedy mocna pozycja PSL-u sprawi, że będzie lepsza koalicja, bo widać wyraźnie, że ta koalicja funkcjonuje cały czas z taką dużą, poważną dyskusją. I no, choćby przykład ostatnich spreadów pokazuje, że myśmy od 2 lat o tym mówili. Dopiero teraz, jak kurs franka uderzył w sufit, to nawet Platforma postanowiła wstawać z kolan przed bankami. Ale trochę podejrzewamy, że nie do końca to jest takie prawdziwe, bo projekt ustawy, który został zgłoszony i podpięcie tej ustawy pod kredyt konsumencki sprawia, że ona jest zamknięta tylko do w tej chwili 80 tysięcy kredytu. Wiadomo, że kredyty hipoteczne są na dużo większe kwoty. I poza tym tamte mechanizmy, które zostały przyjęte, też sprawiają, że tak to nie do końca wygląda.
dobrze, obiecująco i solidnie i dlatego PSl zgłosi na początku tygodnia projekt własnej ustawy, gdzie powtórzymy te rozwiązania, które były w naszych wcześniejszych propozycjach. Myśleliśmy, że uda się coś pożyczyć od Platformy, ale skopiowali jeden do jeden i nic nie idzie pożyczyć, także będziemy musieli powtórzyć swój projekt. Dzięki, to zapraszamy Państwa w takim razie na dalszą część, już bardziej taką dla ducha i zapraszamy też do aktywnego udziału w wyborach. Dziękujemy.
Dziękujemy za liczną obecność i prosimy o obszerne relacje.